Dzisiaj o pieniądzach i o odpowiedzi na takie pytanie, skąd płyną pieniądze? Otóż odpowiedź jest bardzo prosta i tak naprawdę bardzo przy ziemi. Pieniądze to typowo ziemska rzecz i płyną z działania, z wykonywania swojej pracy, z wytrwałości i z tego, że po prostu coś fizycznie robisz. Wszyscy szukamy łatwych odpowiedzi i ta odpowiedź jest naprawdę bardzo łatwa. Zadaj sobie dzisiaj pytanie, czy działasz? Czy działasz? Czy raczej jesteś w takiej sytuacji, że gdzie cię popchnęło, tam jesteś i tam uważasz, że powinnaś być? Czy szukasz rozwiązań? Czy schylasz się po pieniądze, które być może są dla ciebie dostępne, ale ich nie widzisz? Czy schylasz się po pieniądze, które ci się wydają małe? Dlatego, że wszystko się buduje. Jeżeli nie jesteś nauczona schylania się po pieniądze, to nie będziesz się schylać ani po małe, ani po duże pieniądze, dlatego że będzie ci za ciężko robić coś dodatkowo. Dodatkowo zadaj sobie pytanie, czy kochasz to, co robisz? Czy lubisz to, co robisz? Czy to ci idzie łatwo, czy raczej siedzisz w rzeczywistości, w której nie jesteś pogodzona z tym, co robisz? Nie lubisz miejsca, w którym pracujesz i to od ciebie czuć. I teraz coś, co było dla mnie największym zaskoczeniem. Tu nie ma żadnej tajemnicy. Wkładasz energię w działanie, działasz, obciążona lękami lub nie, więc jest ci albo łatwiej, albo trudniej. I po prostu z tego płyną pieniądze. Miałam kiedyś taką świetną rozmowę z kobietą, która jak przyszła do mnie do jednego z programów, powiedziała, że ona nie ma pieniędzy. Pracowałyśmy chwilę ze sobą i wyszła z tego programu z taką refleksją, że właściwie to ona wie, co robić. Dziewczyna zaczęła myć okna dla innych osób. To jest ruch, to jest działanie. Schyliła się po jakiekolwiek pieniądze. Jeśli jesteś na zero, schylasz się po to, co jest. Dlatego, że jeżeli będziesz siedzieć na sofie i kolejne dziesięć lat myśleć o milionach, a nie wykonasz ruchu, to tak naprawdę go nie wykonasz, nawet jeżeli pod nos przyjdą tobie rzeczywiście duże pieniądze i duże okazje na zarobienie e, dobrych pieniędzy. Nie jesteś nauczona schylania się po pieniądze. Jesteś zbyt leniwa może.
Może nie chcesz, może to jest dla ciebie za mało, może to jest dla ciebie poniżające. Dotknij lęku, co to tobie robi, że schyliłabyś się dzisiaj po małe pieniądze. Dlatego, że jeżeli nie nauczysz się schylać, nie zejdziesz ze swojej pozycji. Ja, ja nie schylę się po pieniądze. Mi się pieniądze należą. To wtedy będziesz w takiej rzeczywistości, że będziesz nieustannie czekać na okazję i one będą przychodzić, te okazje, a ty ich nie będziesz widzieć. Dlatego, żeby się widziała, będziesz musiała iść być w innej pozycji umysłowej, mentalnej. Będziesz musiała się po nie schylić. A ty dzisiaj się nie chcesz schylać. Tobie się wszystko należy. Bez działania, bez energii pieniądze nie przyjdą. Ale jeśli zaczniesz działać małymi krokami, uczyć się schylania po pieniądze, małymi krokami już dzisiaj, patrzeć, co ja mogę zrobić dzisiaj, żeby polepszyć swoją sytuację finansową, to gwarantuję, że w pewnym momencie nawet samodzielnie dotkniesz sekretu zarabiania pieniędzy. Dziękuję Ci bardzo za uwagę i zapraszam do następnego wideo.